To był mój pierwszy rok, kiedy walczyłam z najstarszymi zawodniczkami już w seniorach, z najbardziej doświadczonymi. A ja przyszłam z, po dwóch latach przerwy z młodzieżówki do seniorów i byłam nie do zatrzymania.
Dzień dobry. To jest drugi odcinek Dobrego Pytania. Dobre pytanie jest jedno, ale zadając jedno dobre pytanie, rodzi się całe mnóstwo kolejnych. To są pytania nie tylko moje, ale także wasze. Ja nazywam się Tomasz Rożek i mam ogromną przyjemność porozmawiać dzisiaj z brązową medalistką Igrzysk Olimpijskich w pięcioboju nowoczesnym. Cześć, Oktawio.
Witam serdecznie.
Gdzieś kiedyś słyszałem, że połowa albo część biegaczy, tych, którzy biegają profesjonalnie, to dlatego, że w dzieciństwie musieli przed kimś uciekać, a część dlatego, że kogoś gonili. U ciebie?
U mnie było trochę inaczej. Może nie goniłam i nie, nie uciekałam, ale naśladowałam. Moi rodzice trenowali obydwoje lekką atletykę.
Kogo?
Moja mama biegała przez płotki, tato co prawda nie biegał, ale uprawiał trójskok. No ale pamiętam, jak jeszcze potem z moim dziadkiem startował w triatlonie, więc siłą rzeczy też biegał. Więc ja od dziecka gdzieś tam pamiętam, że ten sport się przewijał w mojej rodzinie. Mój tato jest trenerem lekkiej atletyki, więc siłą rzeczy też <laughs> zaczęłam biegać.
Jednym z wielu projektów realizowanych przez fundację jest Bieg Erasmusa, który w tym roku odbędzie się po raz czwarty, tym razem w ramach Erasmus Days. W programie gościmy dzisiaj ambasadorkę biegu, brązową medalistkę olimpijską w pięcioboju nowoczesnym Oktawię Nowacką, która odpowie na pytanie, jak biegać zdrowo i bezpiecznie. Dzisiaj jesteś ambasadorką biegu Erasmusa. W pewnym sensie szkolisz przez wideo, opowiadasz ludziom, nie tylko młodym, młodym mam na myśli dzieci, ale też ludziom dojrzałym. To jest tak, że tą wiedzę, którą masz, nie tylko o ciele, ale o duchu, wzbogaconą o twoją historię, twoją osobistą, chcesz przekazać innym? Czujesz taką potrzebę?
To jest taką moją misją, żeby pokazać, że nie warto się poddawać. A może nawet inaczej. Czasem warto się poddać, ale warto poddać się temu, co przynosi życie, bez walki z tym, co nam przynosi. Więc to nie jest takie poddanie, że jestem beznadziejna i do niczego się nie nadaję, tylko to jest takie poddanie, że okej, mam trudną sytuację na mojej drodze, widocznie muszę przez nią przejść, niech tak się stanie, niech tak będzie.
Gdybyś tak, nie wiem, zrobił taką krótką listę, o czym trzeba pamiętać, o czym warto pamiętać, żeby dobrze ćwiczyć, żeby nie zrobić sobie krzywdy, no i najważniejsze, żeby Nie tyle mieć dobre wyniki, tylko żeby mieć satysfakcję tego wyniku, który się otrzymało.
Ja stworzyłam taką listę, powiedzmy sama dla siebie i też tą listę przekazuję w tych dwunastu treningach, które odbywają się dla uczestników biegu Erasmusa, bo każdy, kto się zapisuje na ten bieg, to weźmie udział w biegu Erasmusa, może z tych treningów skorzystać. Część będę prowadziła ja, część będą prowadzić też inni znani sportowcy i będziemy starać się właśnie przekazywać te złote zasady, czyli moja rada zawsze brzmi, że jeżeli mamy jakiekolwiek wątpliwości co do biegania, czy biegamy dobrze, albo jeżeli nas cokolwiek boli, to warto udać się z tym do specjalisty, czyli w tym przypadku do fizjoterapeuty, który zna się na bieganiu i który będzie w stanie pojechać z nami na stadion, sprawdzić, jak biegamy, zobaczyć, które mięśnie nie pracują, które są słabe, gdzie mamy braki, ale są takie inne rzeczy, jak zadbanie o zakres ruchu w naszych stawach, czyli zanim zaczniemy biegać, powinniśmy popracować nad swoją mobilnością stawów, nad rozciągnięciem się, bo często jesteśmy przykurczeni, więc okazuje się, że nie jesteśmy w stanie wykonać poprawnie wahadła e, przedniego czy tylnego, dlatego że mamy takie przykurcze w stawach biodrowych, więc to jest też coś, nad czym powinniśmy pracować. Aktywacja odpowiednich mięśni, bo można biegać, a nie używać w ogóle pośladka, który jest niezbędnym mięśniem w bieganiu, ale okazuje się, że nasza sylwetka w czasie biegania jest zła, biegamy, nie wiem, zgarbieni, pochyleni i całe obciążenie przechodzi na inne partie mięśniowe. W moim przypadku na przykład tak było, kiedy zepsułam sobie rozcięgna podeszwowe, to tylko dlatego, że te mięśnie nie pracowały tak, jak powinny. Zdrowe odżywianie to jest tak naprawdę element ważny, klucz do wszystkiego, tak.
Klucz do wszystkiego chyba.
Jeżeli chcemy w ogóle zadbać o nasze zdrowie, to powinniśmy zacząć się zdrowo odżywiać. Czy to jest trening amatorski, czy to jest wyczynowy, nieważne. Chodzi o to, że jedzenie jest dla nas jak paliwo, jak benzyna i jest tak niska świadomość tego, że od jedzenia naprawdę wiele zależy, że to jest coś, co sprawia, że nasze ciało jest albo mocne, albo słabe i to nie tylko sam trening na to wpływa. Jeśli miałabym podsumować wszystko w jedną pigułkę, to jeżeli mamy jakiekolwiek wątpliwości, konsultacja z fizjoterapeutą, trening motoryczny, trening mobilności naszych stawów, odpowiednie rozciągnięcie mięśni, wzmacnianie mięśni i tych stabilizujących, głębokich i tych odpowiedzialnych za bieganie, zdrowe odżywianie.
Gdzie można znaleźć Twoje rady, gdzie można znaleźć Twoje szkolenia?
Wszystko znajduje się na stronie erasmus plus kropka org kropka p l, ale także na Facebooku i moim prywatnym, i Fundacji Rozwoju Systemu Edukacji. I na Facebooku Biegu Erasmusa można znaleźć filmy, które w tej chwili prowadzę ja, niedługo poprowadzą też inni znani sportowcy i będziemy przechodzić przez wszystkie najważniejsze punkty i zwracać uwagę na te najważniejsze rzeczy podczas biegania. Filmiki można też znaleźć na YouTubie, więc naprawdę są ogólnodostępne i każdy, kto będzie chciał sięgnąć do tych materiałów, może je bez problemu znaleźć.
A bieg chyba w październiku.
Dokładnie, bieg jest w październiku i jest trochę czasu.
To jeszcze jest trochę czasu. Można coś podszkolić?
<laughs> Jest trochę czasu, dlatego seria tych dwunastu treningów, które de facto mają przygotować do, do biegu Erasmusa, więc można popracować w tym czasie nad swoją techniką, bo przez parę miesięcy można naprawdę sporo zmienić. No ale też sam fakt, że w tym roku ten bieg przybierze trochę inną formę, bo będzie on w formie zdalnej.
Ale mobilnej, nie że przed komputerem ktoś będzie udawał, że biegnie, ale to chyba dobrze, bo dzięki temu on będzie dostępny dla większej grupy.
Nie. Tak, bo ludzie mogą się zgłaszać z całej Polski i będą biegać w miejscach bliskich swojemu zamieszkaniu i ma ciekawą formę, ponieważ jest przede wszystkim sztafetowy, co się zdarza bardzo rzadko, więc tutaj jest jeszcze praca całego zespołu na to, żeby osiągnąć jak najlepszy wynik, więc to jest coś, co na pewno wyróżnia ten bieg spośród innych biegów.
Czy to było tak, że tak naprawdę nie miałaś wyjścia, że to ciśnienie otoczenia twojego było tak duże, że po prostu stwierdziłaś, no to jest moja droga? Czy jednak patrząc na to, mogłaś wybrać cokolwiek, ale było coś takiego w tym, co robią twoi bliscy, że poszłaś ich śladem?
Nikt na mnie nie naciskał. W zasadzie pamiętam, że od najmłodszych lat, kiedy widziałam, że mój tato ma swoją grupę treningową i że tam przychodzą zawodnicy, ja też bardzo chciałam chodzić na te jego treningi, ale byłam ciągle za młoda i nie chciał mnie na nie wpuścić, więc ja pamiętam, że to ja naciskałam. I mimo, że gdzieś tam w mojej rodzinie sport jest od zawsze, to no nie pamiętam, żeby ktoś kogokolwiek namawiał, bo mam jeszcze trójkę rodzeństwa, ja jestem najstarsza, więc dwójka w środku w ogóle nie uprawia sportu, jedynie rekreacyjnie. Jedynie mój najmłodszy brat, który poszedł z kolei w stronę pływania, <laughs> więc tak naprawdę z tym bieganiem to jest tak, że kto chciał, ten biegał.
No okej, no ty nie tylko biegasz, bo jesteś pięcioboistką, więc też i pływasz, ale też strzelasz, jeździsz konno. To było jakiś, no więc właśnie, to był jakiś kompromis, bo to wszystko chciałaś robić równocześnie?
I walczę na szpadlu. Tak, u mnie pięciobój właśnie wyniknął trochę z kompromisu. Jeszcze jak trenowałam samą lekką atletykę, w zasadzie same biegi, to jeszcze no miałam wtedy te kilkanaście, dwanaście, trzynaście lat, nie wiedziałam w ogóle jeszcze, że jest taka dyscyplina jak pięciobój nowoczesny. Dowiedziałam się od jednego z trenerów, który był ze mną na Mistrzostwach Polski w pływaniu, że jeździ ze swoimi zawodnikami na dwuboje nowoczesne. I okazało się, że ten dwubój to jest właśnie połączenie biegu i pływania i to są początki pięcioboju dla najmłodszych. Czyli wybiera się najpierw spośród tych dobrze pływających i biegających, po to, żeby potem uczyć ich kolejno strzelania, szermierki i jazdy konnej. Więc dowiedziałam się, że jest coś takiego. Pojechałam z nim na kilka takich startów. Poszło mi dobrze, byłam w czołówce i w tym samym roku właśnie dostałam powołanie do Ośrodka Szkolenia Młodzieży, które właśnie było tu w Łomiankach pod Warszawą. No i tak się stało, że kiedy miałam czternaście lat, opuściłam mój rodzinny Starogard Gdański i przyjechałam właśnie tutaj, żeby uczyć się pozostałych konkurencji pięcioboju. Tak, tak wybrałam.
W końcu spełniło się marzenie małej dziewczynki i byłaś na olimpiadzie. Pojechałaś na olimpiadę. Jak? Czy to było to, o czym marzyłaś? Czy pojechałaś i stwierdziłaś, o nie, myślałam, że, że to jest lepsze.
<laughs> Nie, zdecydowanie było to to, o czym marzyłam, tylko że droga do tego była zupełnie inna niż sobie wyobrażałam. Wszystko w ogóle było zupełnie inne niż, niż sobie wyobrażałam. I to właśnie była też najpiękniejsza lekcja mojego życia, że niczego nie jesteśmy w stanie w życiu zaplanować i że <laughs> ogólnie moja droga była taka dosyć, powiedzmy, burzliwa.
Opowiedz o tej drodze.
Już kiedy w dwa tysiące dwunastym roku chciałam spróbować powalczyć o kwalifikację olimpijską. Jeszcze byłam wtedy młodą zawodniczką, więc powiedzmy nie miałam dużych szans, ale chciałam spróbować swoich sił na Igrzyskach Olimpijskich. To w tym samym roku miałam właśnie wypadek i zerwałam więzadło krzyżowe, co wykluczyło mnie praktycznie ze startów na, na cały rok. Miałam operację kolana, potem rehabilitacja i kiedy wychodziłam z tej operacji, już po roku w miarę wróciłam do, do swojej formy. Okazało się, że czeka mnie kola-, operacja drugiego kolana, ponieważ zostało przeciążone, siłą rzeczy odciążałam operowane wcześniej kolano. Drugie kolano wysiadło, więc miałam dwie operacje rok po roku.
Czyli kolejny rok w plecy.
Kolejny rok w plecy, no i obudziłam się trzy lata przed kolejnymi Igrzyskami Olimpijskimi, po dwóch latach praktycznie, można powiedzieć, szarpania się i walki z, z kontuzjami, z powrotami. Cały czas się, no, czułam źle, nie miałam formy fizycznej i, i gdzieś tam byłam bardzo, bardzo podłamana do tego stopnia, że zastanawiałam się, czy z tego sportu nie rezygnować. Ale tak naprawdę gdzieś tam w głębi wiedziałam, że nigdy nie <laughs> zrezygnuję, dopóki nie osiągnę tego, co, co sobie postanowiłam. Kiedy po tych dwóch operacjach w końcu próbowałam do siebie wrócić, cały czas miałam problem, żeby wyjść na trening i żeby wszystko było tak jak dawniej. Cały czas nie miałam siły, cały czas nie mogłam wrócić do formy. I wtedy to był taki czas, kiedy pomyślałam sobie, okej, robię wszystko, jak najlepiej potrafię. Mówię, więc czemu ja się tak źle, źle czuję? I to był moment, kiedy zrozumiałam, że skoro jestem szczupła, to niekoniecznie mogę pociągnąć na fast foodach i słodyczach. <laughs> I to był taki moment zwrotny w moim życiu, kiedy zaczęłam po prostu o siebie dbać. Po dwóch miesiącach zdrowego odżywiania zaczęłam po prostu czuć się tak świetnie, że moje ciało zaczęło wracać na dawne tory. Kiedy moje ciało wróciło na dawne tory, odżyłam też psychicznie. Rok po tych wszystkich perypetiach właśnie zostałam zwyciężczynią Pucharu Świata i nie schodziłam z podiów przez wszystkie Puchary Świata. To był mój pierwszy rok, kiedy walczyłam z najstarszymi zawodniczkami już w seniorach, z najbardziej doświadczonymi. A ja przyszłam po dwóch latach przerwy z młodzieżówki do seniorów i byłam nie do zatrzymania.
Czy takie powroty do sportu zawodowego to zdarzają się często? To jest standard? Czy to jest tak, że ktoś, kto cię operował, myślał pod nosem, ona już nie wróci?
To się zdarza bardzo często. Nie znam, osobiście nie znam mistrza w swojej dziedzinie, która by nie przeszła przez jakąś ciężką kontuzję czy ciężką sytuację życiową. Po prostu to jest tak jakby porażka w jakimś sensie jest składową sukcesu. Kiedy ja już wpadłam w ten taki ciąg wygrywania i było wszystko super, rok wcześniej przed Igrzyskami olimpijskimi miałam kwalifikację olimpijską, więc tak naprawdę wystarczyło rok trenować do igrzysk, nic prostszego. No i oczywiście życie chciało inaczej i osiem miesięcy przed Igrzyskami Olimpijskimi doznałam kolejnej kontuzji, rozcięgien podeszwowych tym razem, i na tyle była to poważna kontuzja, że sprawiała bardzo duży ból, do tego stopnia, że bolało mnie nawet chodzenie, nie mówiąc o bieganiu. I póki kontuzja trwała parę tygodni, to jeszcze byłam spokojna. Mówię, jeszcze osiem czasu do igrzysk, ja jestem w dobrej dyspozycji, więc parę tygodni przerwy nie zrobi mi różnicy. Ale kiedy ta kontuzja przedłużyła się na drugi miesiąc, na trzeci miesiąc, był już marzec, ja tylko przeglądam Facebooki i widzę, jak moje przeciwniczki trenują, są na zgrupowaniach, a ja po prostu siedzę na miejscu, nie mogę jechać na żadne zgrupowanie, nie mogę nic ze sobą zrobić, ponieważ cały czas, tak, bo cały czas mnie boli.
Bo cię boli
I czasem jest tak, że można zagryźć zęby i trenować mimo jakiegoś bólu, ale ten ból był na tyle duży, że nie byłam po prostu w stanie trenować. Tak naprawdę dopiero w maju przeszłam zabieg na rozcięgnach właśnie podeszwowych i w czerwcu zaczęłam wracać do treningu, czyli to było na dwa i pół miesiąca przed Igrzyskami Olimpijskimi, a tak naprawdę do pełnych treningów, pełnego wymiaru treningów nie wróciłam do samych igrzysk. Nie, nigdy już nie doszłam po, potem do tej ilości jednostek treningowych, które miałam wcześniej. Więc tych braków było bardzo dużo i to był taki dla mnie bardzo trudny czas, że w maju już chciałam w ogóle się poddać. Miałam takiego dołka psychicznego, że stwierdziłam, że ja już nie chcę jechać na igrzyska. <laughs> Co było w ogóle do mnie niepodobne, ale to był taki stan totalnego zobojętnienia. Na początku jeszcze tak chciałam walczyć, próbowałam, a potem stwierdziłam, że to już mi nic nie da, pojadę na igrzyska i tak nie, i nic nie zdobędę, tak.
i nic tam nie zdobędę.
Też w złych kategoriach na to wszystko patrzyłam, bo się uparłam, że powiedzmy jadę y, po medal olimpijski, jeżeli nie, nie zdobędę tego medalu, to po co mam tam jechać? Oczywiście to było też błędne myślenie, ale to musiałam wszystko zrozumieć w międzyczasie, w czasie tego największego kryzysu.
Powiedziałaś coś takiego, że te porażki albo te ściany, te przeszkody, które się pojawiły na twojej drodze, że to one wybudowały to największe zwycięstwo.
Bardzo często jest też tak, że te największe zwycięstwa budują czasami świadomie, czasami, czasami nieświadomie ludzie, którzy nas otaczają. Po prostu nam pomagają. Kto dla Ciebie był takim mentorem, takim, taką największą pomocą, takim aniołem stróżem?
Z moim mentorem jest bardzo ciekawa historia, bo to był prawdziwy anioł stróż. Anioł stróż, który się naprawdę wziął znikąd, można powiedzieć. Na miesiąc przed igrzyskami, dzień w dzień rozmawialiśmy przez telefon. Waldek jest trenerem, można powiedzieć, mentalnym, ale to jest coś więcej niż sam trening mentalny, bo Waldek sięga głębiej. Z jego pomocą wyciągnęłam wszystko, co miałam w środku na wierzch. <laughs> Wszystkie swoje żale, wszystkie swoje słabości, po to, żeby nauczyć się pewnych rzeczy od nowa, po to, żeby stanąć na nogi i pojechać na igrzyska. Byłam tak przygotowana psychicznie, czułam się tak silna, bo nie miałam żadnej presji, nie miałam nic do stracenia. Po prostu jechałam, żeby cieszyć się tym, że mogę wystartować w igrzyskach, że kontuzja odpuściła, a ja jadę tam po to, żeby dać z siebie wszystko.
No i dałaś, i zdobyłaś.
Tak. <laughs> To była taka najfajniejsza przygoda mojego życia, gdzie mogłam sprawdzać swoje umiejętności, zostawiając wszystko inne za sobą.
I jak było?
Byłam tylko ja i nic więcej. To nie była chęć zwycięstwa, czy pokonania kogokolwiek, czy walki z samą sobą, bo ja ani nie walczyłam z rywalami, ani nie walczyłam z samą sobą. Ja stałam się swoją przyjaciółką i poklepałam się po plecach. Mówię, dasz radę, jedziemy razem, <laughs> damy radę to zrobić.
Bardzo Was zachęcam do subskrybowania tego kanału, no i do zadawania pytań, jeśli je macie, napiszcie koniecznie w komentarzach. A jeżeli możecie, udostępnijcie to wideo swoim znajomym.